Cześć kochani, <clears throat> dzisiaj przychodzę do Was z zupełnie innym filmikiem. Chciałam Wam pokazać nagrodę, którą otrzymałam od Agaterii w ramach Fana Miesiąca. Większość z Was pewnie widziała w moim fanpage'u albo na fanpage'u Ani zegarek, który stworzyłam na bazie właśnie HDF-ki z Agaterii. Swoją drogą bardzo mi się podobają te obrazy, <laughs> zegary. Pracują, funkcjonują. Tutaj Wam wrzucę gdzieś, zaraz, znaczy zaraz Wam się powinien pokazać ten mój zegarek, który stworzyłam. I tak, i zostałam doceniona paczuszką, niespodzianką z Agaterii. Ja już wiem, co tam jest w środku, ale to, co zobaczyłam, stwierdziłam, że muszę się z Wami tym podzielić, ponieważ nagroda jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Wszystko, wszystko. Zaczynając od HDF-ek, bo Agateria oczywiście tworzy HDF-ki przeróżnych kształtów i rodzajów, przeróżnych kształtów, przeróżnych wielkości. Ja w swojej skrzyneczce z HDF-kami mam bardzo dużo ich wyrobów. Są bardzo fajne, ponieważ są naprawdę dobrze powycinane, nic tu nie jest pozacinane, ani nic takiego, także wystarczy wygesować, wymediować albo nakleić papier na to i fajną bazę pod ozdobę mamy. Także to jest pierwsza część. Dostałam dwa stempelki, specjalnie dla Ciebie i dziękuję. To są... Nie miałam tych stempli. Ja bardzo często na przykład na zlotach jestem klientką Agaterii, a przede wszystkim kupuję u nich maski, które są genialne swoją drogą. I tekturki. No zresztą Agata bardzo dużo projektuje pięknych rzeczy, także zapraszam Was do nich na stronę albo do sklepu, który znajduje się w Warszawie. I dostałam mnóstwo tekturek dziecięcych. Nie wiem, czy Agatka specjalnie wybierała te tekturki pod Jasia, czy po prostu takie się ułożyło. Idealnie się zgrało, ponieważ będę tworzyć niedługo album dla maluszka, także Idealnie. Przepiękne serduszka. Już to zahaczyłam. Przepiękne serduszka. Ich wcześniej nigdzie nie widziałam. Ja nie wiem, <laughs> ja mam jakiś problem chyba. I słuchajcie, maska. Ja, tak jak Wam i oczywiście do tego była maseczka. Ja Wam przed chwilą wspominałam, że bardzo często kupuję u nich maski i wyobraźcie sobie, że ta maseczka nie było jej u mnie, więc fajnie, bo się nie zdublowała. <laughs> Swoją drogą bardzo śmieszna sytuacja, bo jedna maska tak bardzo mi się spodobała, że kupiłam ją dwa razy, bo nawet nie wiedziałam, że <laughs> ją u siebie mam. Także to świadczy tylko o tym, że maski są naprawdę super jakości i warto sobie nabyć co najmniej jedną. Także tak wygląda prezent, niespodzianka w ramach wygranej Fana Miesiąca. Także bardzo serdecznie Was zapraszam do udziału w pokazywaniu swoich prac na grupie Agaterii, bo naprawdę warto. Ja tego nie robiłam na nagrody, bo ja nawet nie spodziewałam się, że komuś tak bardzo spodoba się <laughs> mój zegarek. Ale bardzo miło zostać docenioną, także zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że dużo, dużo, dużo jeszcze więcej pojawi się tam prac Waszych na produktach Agaterii. Także zapraszam i ze swojej strony bardzo, bardzo dziękuję Agatce za te piękności, które dostałam od niej. Buziaki, kochani, pa pa!